Serwus, z tej strony Malinowy Nos. W tym odcinku pokażę Wam przepis na jedną z moich ulubionych nalewek, nalewkę z pigwowca japońskiego, pigwowcówkę. Tutaj przed chwilą nastawiłem wino z pigwowca, a teraz będziemy robić naleweczkę. Jak widzicie, owoce są ogromne. Widzieliście kiedyś takie owoce pigwowca japońskiego? Jak jabłka, jak pigwa. Ogromne. Mam w ogródku pigwowca japońskiego, który bardzo ładnie kwitnie, ale niestety owoce daje takie małe. W porównaniu z tymi to są dużo mniejsze, nieporównywalnie mniejsze. Niestety większość z nas ma właśnie takiego pigwowca z siewki, który daje owoce bardzo drobne i przy przerabianiu tych owoców jest kupę zachodu, żeby pestki wyciąć czy pokroić, bo są drobne owoce i jest w tym bardzo dużo zachodu. Także takie owoce duże pigwowca są dużo fajniejsze w przerobie, dużo szybciej i łatwiej można nastawić to takie wino, czy nalewkę, czy cokolwiek innego. Jest to pigwowiec z licencjonowanych odmian, można go nabyć drogą kupna na stronie www.zpigwowca.pl. Także jakbyście byli zainteresowani, to zerknijcie sobie na tą stronę. Sam pigwowiec jest mega fajnym surowcem, ładnie pachnie, super smakuje, jest kwaśny dość mocno, ale to nam w niczym nie przeszkadza. I jest bardzo zdrowy, ma 7 razy więcej witaminy C niż cytryna i jeszcze dużo innych pozytywnych składników. Także warto wykorzystywać pigwowca w winiarni, czy w kuchni, czy gdziekolwiek indziej. Mam tutaj około 2 kg pigwowca, z którego będę robił nalewkę. I pierwsze co, to owoce umyję dobrze, poprzekrawam na ćwiartki i usunę gniazda nasienne. Także tym się zajmę. Z pestek zrobię pestkówkę później, ale to też będzie na kanale. Także biorę się za przygotowanie owoców, będziemy je później rozdrabniać i robić przepyszną naleweczkę. Chwilka roboty i owoce mam już oczyszczone. Pozbyłem się gniazd nasiennych, niedoskonałości. Przy dużych owocach <clears throat> pigwowca to robota idzie ekspresowo. I teraz te owoce musimy rozdrobnić w dowolny możliwy sposób. Czy to na przykład nożem możemy pokroić w plasterki, czy jakąś kosteczkę, czy na przykład jak ja szatkownicy użyję, przyspieszę ten proces i przeszatkuję szatkownicą owoce.
I po tym jak je rozdrobnię, przerzucę je do słoja. No i pigwowca mam już rozdrobnionego, ale zanim przejdziemy do kolejnego etapu robienia nalewki, to chciałem Wam coś pokazać. Zobaczcie. To jest nalewka z pigwowca, którą zrobiłem w 2013 roku. I ona z roku na rok robiła się ciemniejsza. I dziś wygląda po 7 latach tak. Butelka, wybaczcie, kiepska, ale jeszcze wtedy lałem, to lałem do tego, co miałem, więc teraz bym w życiu takiej nalewki nie wlał do takiej butelki brzydkiej. Jeszcze tak fajnej nalewki. Z roku na rok ciemniała, aż teraz zobaczcie. Z żółtego koloru zrobił się taki ciemny bursztyn śliwkowy. Widać, że jest postarzała i to bardzo. Pachnie obłędnie po tych 7 latach. Naprawdę nalewka z pigwowca to jest jedna z najlepszych nalewek, jakie zrobiłem i piłem. Przepyszna. Słodziutka, jak lekarstwo. Po tych 7 latach, jak poleżała. Coś wspaniałego. Dobra, a nalewkę zostawmy w spokoju. Co robimy dalej? Kolejnym etapem będzie przesypanie rozdrobnionego pigwowca do jakiegoś słoja, tak żeby się zmieścił owoc i alkohol, bo będziemy te owoce zalewać alkoholem, czyli macerować. Owoców były 2 kg, słój jest 4-litrowy i ładnie się to zmieściło. I teraz wlewamy alkohol 70% do owoców. Około litr alkoholu 70%, tak żeby przykryło owoce. To jest ważne, żeby nic nie wystawało ponad płyn. I tak przygotowany słój odstawiamy w ciepłe, słoneczne miejsce na co najmniej miesiąc. Miesiąc, półtora gdzieś i wtedy zlejemy nalew, zasypiemy cukrem te owoce i będziemy dalej szykować nalewkę. Także szybko, prosto i przyjemnie i niedługo będziemy mieli zdrową, przepyszną, domową naleweczkę. Ale to pokażę za jakiś czas, także widzimy się za chwilkę. I widzimy się ponownie miesiąc później i będziemy dalej działać z tym słojem. Odlejemy nalew owocowy do drugiego słoja, a owoce zasypiemy cukrem. Także przy pomocy gęstego sitka i lejka zleję nalew do słoja. I tym się teraz zajmę.
I widzimy się po około 10. I widzimy się po około 10 dniach. Jak widzicie, cukier się ładnie rozpuścił. Także będziemy teraz zlewać ten cukier i dodawać do nalewu. I właściwie nalewka będziemy mieli gotową. Natomiast jeżeli chodzi o owoce, to zdradzę Wam pewną rzecz. Jeżeli przeszkadza Wam, że owoce są twarde i ciężko się je kroi, to wystarczy, że je wrzucicie do zamrażarki na dzień czy dwa. Po tych dwóch dniach, jak odmrozicie, one będą mięciutkie. W zamrażarce fajnie miękną i łatwo się je kroi. Łyżeczką nawet można pestki i albedo wyciągać, jak są większe owoce, także przyjemniej się działa. Spróbujcie kiedyś na próbę przemrozić sobie takie owoce. Najlepiej je wcześniej umyć i już po przemrożeniu od razu przerabiać. Bo przemrożone owoce tam będą puszczać lekko sok, więc myć ich już po mrożeniu nie warto. Także zawsze jak wrzucam owoce do zamrażarki, to staram się wrzucać już owoce czyste i zawsze po odmrożeniu tych lub innych owoców od razu do przerobu, żeby nie tracić tego soku z nich. Także polecam przetestować, owoce są mięciutkie i dużo łatwiej się przerabiają. Dobra, to biorę sitko i będę teraz zlewał ten rozpuszczony cukier. Owoce odcedziłem i tu już mam gotową nalewkę. Jest to dobry moment na skosztowanie i ocenienie, czy jest ewentualnie za mocna, troszkę ją rozcieńczyć, czy cukier z cukrem jest ok. Jeżeli nie, to można pewne korekty zrobić. No i co? Na razie jest mętna, bo jak mocno owoce rozdrobniłem, to jest osad, ale to nie przeszkadza. Ta nalewka będzie do picia gdzieś najwcześniej za rok. Także przez rok ona się spokojnie wyklaruje. Ja ją zostawię w tym słoju. Za kilka dni, jak osad się zbierze na dnie, to ją pierwszy raz zleję z nadosadu i przeniosę do piwnicy w słoju już zamkniętym, bez kraniku, bo będę tą nalewkę spożywał najwcześniej po roku, a najlepiej jakby powstała ze 2-3 lata. Także w przyszłym roku, jak będę robił tą nalewkę, to tą z piwnicy zeszłego roku wyciągnę do degustacji. Przy tej nalewce trzeba być bardzo cierpliwym, bo ona potrzebuje roku czy dwóch, żeby się fajnie przegryzła i była rewelacyjna. Natomiast jeżeli chodzi o te owoce tutaj, to ja oczywiście ich jeszcze nie wyrzucam. Tu jeszcze jest sporo smaku. Zalewam je ponownie alkoholem 70%.
I odstawię jeszcze, zrobię drugi nalew. Będę robił drugi raz nalewkę na tych samych owocach. Tu jeszcze troszkę cukru na pewno zostało. Tylko teraz to odstawiam na dłużej. Na pół roku minimum, gdzieś za pół roku będę zaglądał do słoja. I zrobię drugą partię, troszkę słabszą w smaku, ale równie fajną. Dlatego dłużej to postoi. Także ten słój odstawiam, to będę wynosił do piwnicy na rok. A tutaj jest pestkówka, która się pojawi zaraz na kanale z owoców, z pestek, z pigwowca. Zobaczycie też, jak wygląda przygotowanie takiej pestkóweczki niebawem. Także zachęcam, pigwowiec japoński jest bardzo zdrowym i fajnym owocem, mnie bardzo smakuje, nalewka przede wszystkim jest rewelacyjna, zresztą smakowałem na tym odcinku nalewkę siedmioletnią. Coś pięknego. Coś pięknego, coś pysznego, coś wspaniałego. Także dziękuję Wam za uwagę. Wszystkiego dobrego, powodzenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Serwus!